Podstawą do sporządzenia obliczeń cieplnych jest wprowadzenie przegród, jakie występują w budynku. Przegrody mogą być przezroczyste, nieprzezroczyste, o strukturze warstwowej, wycinkowej. Zdarza się też, że nie jesteśmy w stanie określić ich konstrukcji. Dlatego program oferuje trzy sposoby obliczania przegród. Za pomocą definiowania warstw, za pomocą podania jedynie całkowitego współczynnika przenikania ciepła oraz, jeżeli jest to przegroda niejednorodna, definiując jej wycinki. Po dodaniu przegrody należy określić jej typ z listy rozwijalnej. Program pozwala nazwać nam każdą przegrodę dowolnie. Jest to szczególnie przydatne, jeżeli tych przegród mamy w budynku dużo, więc właściwe ich określenie pozwoli łatwo je rozróżnić. Wybierając sposób obliczeń za pomocą zdefiniowanych warstw, musimy określić warstwy przegrody. W tabelce dodajemy wymaganą ilość warstw znakiem plusa. Ważna jest kolejność ich ułożenia od strony wewnętrznej do zewnętrznej, gdyż ma to wpływ na wykroplenie się wilgoci w przegrodzie. Chcąc zdefiniować warstwę, musimy wejść w bazę materiałów. Czynimy to klikając na symbol trzech kropek w kolumnie materiał. W bazie szukamy interesującego nas materiału, rozwijając spis treści lub korzystając z paska wyszukiwania i wpisując interesujące nas hasło. Wybór materiału zatwierdzamy przyciskiem OK. I jedyne, co musimy zrobić, to podać grubość warstwy. Kolejną warstwę definiujemy w identyczny sposób, czyli szukamy interesującego nas materiału w bazie materiałów lub za pomocą paska wyszukiwania. Oczywiście bazy są edytowalne, więc możemy zmieniać wartości, na przykład współczynnika przewodzenia ciepła lambda, czy dodawać swoje materiały, jeżeli nie znajdziemy interesującego nas materiału w bazie. W programie mamy również możliwość zdefiniowania mostków cieplnych.
W tym celu wchodzimy w przycisk Oblicz, otwiera nam się baza mostków cieplnych. Plusem dodajemy wiersz w tabeli i w kolumnie typ mostka klikamy na symbol trzech kropek. Otworzy nam się baza mostków cieplnych, w której szukamy interesującego nas mostka. Zatwierdzamy wybór przyciskiem OK. Mamy również możliwość określenia wielkości, po jakiej mostek będzie liczony. Program domyślnie przyjmuje wartość zgodną z normą. Symbol czarnego kwadratu ze strzałką oznacza, że mostek zostanie uwzględniony w obliczeniach strat przez przenikanie. Możemy uwzględnić również poprawki do współczynnika przenikania. Pod przyciskiem Oblicz otworzy nam się dodatkowe okno obliczeń, w którym możemy określić na przykład łączniki mechaniczne. I tak wyliczona wartość zostanie dodana do wartości całkowitego współczynnika przenikania ciepła.